O, czy kaszel zaskoczył cię nagle w środku dnia? Wypróbuj nowość. Strepsils na kaszel w wygodnej kapsułce do połknięcia, która szybko i skutecznie tnie wydzielinę na kawałki, ułatwia odkrztuszanie i zwalcza kaszel. Nowy Strepsils na kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Pokażmy wszystkim nasz głód zwycięstwa! Do zebrania maskotki z limitowanej edycji Danio!
Zawsze go polecam. Zaufałam mu. To mój krem.
Nivea Visage Q10 Plus zawiera naturalny dla skóry eliksir młodości koenzym Q10. Wygładza zmarszczki i zapobiega powstawaniu nowych. Krem Q10 Plus. Numer 1 w walce ze zmarszczkami w Polsce. Od Nivea.
Sprawdź nową taryfę OMG 39,90. Dla tych, którzy lubią pogadać, nielimitowane połączenia w sieci i smartfon LG Swift L3 z aplikacją do tworzenia notatek Quick Memo. Tylko za złotówkę. OMG. Oszczędzasz, masz, gadasz. Tylko w plusie.
Smakołyk na drogę.
Wow, Kinder Joy!
Pyszny mleczno-kakaowy krem, chrupiące kuleczki i zabawka.
To Mario i Luigi!
Zabawki z serii Super Mario teraz w Kinder Joy.
Wow, nowa Coca-Cola zero cukru. Czy to najlepsza Coca-Cola ever?
Yes! Yes! Yes!
Okej. Spróbować najpierw chcę. Yes! Spróbować najpierw chcę.
Tu? Tak teraz?
Dłużej już nie wytrzymam. Niezwykłe połączenie czekolady i karmelu. Płatki Lion. Dzika przyjemność.
Halls! Odetchnij całym sobą!
Mały głód może zaatakować cię o każdej porze. Danio.